Cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Jeremi i słuchajcie, dzisiaj mamy oficjalną zapowiedź nowego update'u i to takiego, którego nikt się nie spodziewał i będzie to naprawdę coś mega fajnego, więc pamiętajcie, by koniecznie zobaczyć ten odcinek i pamiętajcie, moi drodzy, oczywiście o konkursie na piękną biedronkę, którą możecie wygrać po prostu, jeżeli, moi drodzy, zostawicie łapkę w górę, suba z dzwonkiem i, moi drodzy, napiszecie w komentarzu wasz nick w Robloxie, pamiętajcie o tym, słuchajcie, już niedługo będą wyniki na tą piękną biedronkę. W każdym razie, moi drodzy, pamiętajcie, aby koniecznie wbić na Discorda, Instagrama, no i na grupę w Robloxie, są na przykład takie fajne koszulki, moi drodzy. W każdym razie, jak to chce. Słuchajcie, moi drodzy, ogólnie wczoraj dostaliśmy mega fajną informację. Adopt Me pokazało nam, nad czym pracuje i co takiego będzie w update'cie, który będzie prawdopodobnie w przyszłym tygodniu, ponieważ tak mniej więcej wyglądają te zapowiedzi update'ów. I zaraz, moi drodzy, zajmiemy się tym wszystkim, zobaczymy, co to takiego będzie, zobaczymy sobie naprawdę fajne filmy z tym, co może dojść, więc pamiętajcie, moi drodzy, aby ten odcinek koniecznie zobaczyć do końca. Ale na samym początku, moi drodzy, wybierzemy się klasycznie na środek, ponieważ, moi drodzy, na początek musimy zobaczyć jedną rzecz, ponieważ, moi drodzy, jak pewnie wiecie, ostatnim update'em, takim, no po prostu takim większym update'em, tak nie mówimy o tym update'cie, a właśnie w ogóle uciuchy się zmieniły, zobaczcie, zmieniły się, moi drodzy, ubrania dla petów, zobaczmy w ogóle, co takiego doszło w ogóle, ponieważ to był, moi drodzy, ostatni update, czyli generalnie festiwal update, który cały czas trwa i się nam stale update'ują, moi drodzy, ubrania dla naszych zwierzątek, czyli dla naszych petów, moi drodzy, możemy kupić nowe ubrania, w ogóle możemy je fajnie ubierać sobie i zobaczmy w takim razie, co takiego doszło, ale, moi drodzy, update, który dojdzie, będzie zupełnie czymś innym i właśnie zaraz to zobaczymy, ponieważ naprawdę Adopt Me dało nam coś mega. Zobaczcie, mamy tutaj nowe ubrania w ogóle, zobaczmy, co takiego będzie, moi drodzy, mamy takie dziwne buty w ogóle, takie spoko, takie żółte buty, moi drodzy, mamy tutaj taką parasolkę kolorową tutaj, taką, no taką, to spoko, tak, ale nic specjalnego, no i mamy jeszcze tam, nie wiem, naprawdę, ja nie wiem, po co tu jest ta orange backpack, nie wiem, po co jest ten pomarańczowy plecak, ale jakby ktoś chciał sobie kupić, to, moi drodzy, zapraszam, możecie sobie kupić w każdym razie. No i mamy jeszcze tutaj takie rzeczy, mamy tutaj, moi drodzy, jakiś notes dla peta, mamy tutaj jeszcze jakieś dziwne, takie dziwne koraliki, jakieś wisiorki, mamy, aha, i mamy jeszcze peta, gdzie możemy dać gniazdo ptasie na głowie, więc spoko generalnie, no nie wiem, dla mnie to jest troszkę dziwne. W każdym razie, jak wam się podoba, no to możecie kupić, moi drodzy, w każdym razie, no dla mnie to jest troszkę dziwne. W każdym razie, moi drodzy, nowy update, w ogóle zaraz w ogóle wam pokażę, o co takiego chodzi, ponieważ, moi drodzy, wczoraj Adopt Me napisało nam i dało nam do zrozumienia, że już nadchodzi nowy update, który będzie pewnie w przyszłym tygodniu, no tak mniej więcej to wyjdzie. I słuchajcie, w nowym update'cie będzie coś naprawdę mega niesamowitego i podobno pracowali nad tym aż parę miesięcy, więc uwaga, zobaczmy, co to takiego będzie, ale, moi drodzy, zobaczymy też różne koncepty, ponieważ są różne głosy, jest w ogóle teoria, że to będzie w ogóle emeraldowy update, czyli generalnie, jak pewnie wiecie, są w Adopt Me złote pety, diamentowe pety, a tutaj właśnie dojdą emeraldowe pety, czyli takie zielone. Więc uwaga, moi, zobaczcie teraz, jak to w ogóle wygląda. W ogóle, co to typa, zobaczcie, jak ktoś błyszczy, what? Jakim cudem ten ktoś tak błyszczy? Co? Co się dzieje? Jakim cudem? Ej, jaki jest taki efekt? Co to jest? Napiszcie w komentarzu, jak taki efekt mieć. Aha. Dobra, w każdym razie, moi drodzy, zobaczmy, co to takiego dojdzie i o co w ogóle chodzi z tym update'em. Więc uwaga, moi drodzy, oglądajcie teraz. A więc jak pewnie wiecie już z moich filmów, nie tylko, Adopt Me generalnie ma swojego Twittera, gdzie generalnie publikuje wszystkie nowe informacje o tym, co jest i co nadejdzie. W każdym razie, moi drodzy, ostatnio, dosłownie, dokładnie przedwczoraj, nie, wczoraj w sumie, tak, wczoraj, moi drodzy, Adopt Me wysłało nam taki, moi drodzy, tweet z takimi prezencikami. Zobaczcie, tak to mniej więcej wygląda. Takie właśnie prezenty tutaj. I napisało, moi drodzy, w komentarzu, ponieważ ludzie pytali, co się takiego dzieje, czemu Adopt Me wysłała takie prezenty. No i generalnie, moi drodzy, napisali, że to jest, moi drodzy, announcement, czyli zapowiedź update'a. Napisali me tweeting for emojis and calling it an announcement. W każdym razie, moi drodzy, jest to zapowiedź nowego update'a, moi drodzy, które, moi drodzy, napisali, że if you were to ask me if the date, I would not give it to you, however soon. Czyli generalnie już niedługo będzie ten update. Ale, moi drodzy, później, po tym wszystkim, ujawnili nam, moi drodzy, jeszcze trochę informacji nad, nie wiem, czy to będzie akurat ten update, ale pokazali nam coś, nad czym długo pracują od kilku miesięcy. Zobaczcie, w ogóle wstawili taki filmik dziwnego takiego psa, to właśnie taki a propos tych ubrań nowych i tak dalej. W każdym razie, moi drodzy, wstawili, moi drodzy, taki tajemniczy filmik, gdzie nazywali, moi drodzy, gdzie w ogóle powiedzieli, moi drodzy, że pracują nad czymś od kilku miesięcy. I to coś, moi drodzy, to jest, moi drodzy, uatrakcyjnienie petów, tak aby, moi drodzy, się lepiej ruszały i bardziej miały większą interakcję. Zobaczcie, tak to wygląda. Czyli generalnie pety będą mogły ruszać oczami, będą, moi drodzy, takie jakby bardziej takie przyjazne, bardziej będą tak jakby do nas, z nami tam grały, no i będą tam różne interakcje z nami robiły. Czyli generalnie będą tam nas podlatywać chyba, właśnie tam patrzeć na nas, coś takiego i takie różne fajne rzeczy. Ale, moi drodzy, przejdźmy teraz do tego, co to może być w tym update'cie, który nadchodzi właśnie teraz. Ponieważ, moi drodzy, to, co zobaczyliście właśnie teraz, naprawdę jest mega. W ogóle, co to jest? O! Co to jest? Co to jest w ogóle? Ej, co to ma znaczyć? Co to jest w ogóle? Czemu tutaj wszyscy ludzie się zbiegli? Ej, o co chodzi z tym Trading Fly Horse? Co to są za budynki, moi drodzy? Wytyfy, co to jest? Zobaczcie. Co to są za jakieś, nie wiem, napiszcie mi, co to jest, bo ja w życiu tego nie widziałem, zobaczcie. To są jakieś chyba wozy w ogóle, co to jest? W każdym razie, moi drodzy, tak, przejdźmy teraz do tego, co takiego może dojść nam w przyszłym tygodniu, ponieważ, moi drodzy, spekulacji było bardzo dużo, ale, moi drodzy, ludzie podejrzewają, że to może być coś takiego jak Emerald Update, czyli generalnie dojdą nam emeraldowe rzeczy i zobaczmy właśnie teraz taki film, gdzie pokazują nam na przykład, co to takiego mogłoby dojść właśnie do Adopt Me, moi drodzy, między innymi właśnie emeraldowe jajko, coś takiego, zaraz to zobaczycie, ale też mega fajne inne rzeczy, które właśnie mogłyby dojść do Adopt Me w tym update'cie, ponieważ no nie oszukujmy się, moi drodzy, ale pewnie dostaniemy coś grubszego po tym, moi drodzy, bo teraz wiecie, taki update tam z jakimiś ubrankami to takie, wiecie, takie w sumie niezbyt duże, ale teraz, moi drodzy, może dostaniemy coś dużego, więc koniecznie zobaczcie, teraz to zobaczymy. A więc, moi drodzy, mamy taki film, w którym, moi drodzy, ktoś wstawił naprawdę mega koncept. Jest jakiś teleporter, do którego ktoś wszedł i zobaczcie teraz, moi drodzy. Mamy tutaj Adopt Me, gdzie jest wreszcie, moi drodzy, Ocean Update, ale to już pomijajmy to, ponieważ to jest, moi drodzy, Adopt Me za parę lat taki tytuł i zobaczcie, moi drodzy, mamy tutaj teraz no nasze morze i teraz zobaczcie, coś nam wyłania, uwaga. Mamy, moi drodzy, coś takiego jak Baby Yoda Plush, zobaczcie, czyli mamy taką zabawkę do Adopt Me, która się nazywa Baby Yoda Plush, mamy też tygrysa, czyli peta, mamy też TikTok Frisbee, Boże słodki, nie, tylko nie to.
TikTok Frisbee, czyli, moi drodzy, mamy takie do rzucania frisbee z logiem TikToka i generalnie to się nazywa TikTok Frisbee. Mamy jeszcze latający samochód, czyli Flying Car, to byłoby naprawdę fajne, moi drodzy. No i mamy jeszcze, moi drodzy, kraba, bo to jest generalnie też Adopt Me za 1000 lat, zobaczcie, znaczy za 100 lat, przepraszam. Gdzie między innymi mamy, moi drodzy, tutaj taką zebrę do zdobycia za winstreaki, no i, moi drodzy, mamy Emerald Egg. Właśnie o tym, moi drodzy, wam mówiłem, Emerald Egg, czyli coś, moi drodzy, na to mega czekamy i co byłoby mega, mega super. I zobaczcie w ogóle longest streak, czyli generalnie 1000 dni, zobaczcie, codziennego wchodzenia do Adopt Me, moi drodzy. Ktoś chyba już miał kilka lat wchodził, słuchajcie, do Adopt Me, już chyba po 30 by był i dalej by wchodził do Adopt Me. W każdym razie, moi drodzy, no dobra, zobaczmy w takim razie dalej, ponieważ, moi drodzy, to nie wszystko, ponieważ mamy tutaj generalnie, mi się na przykład podoba mega ten Emerald Egg, ponieważ coś takiego mogłoby naprawdę dojść i byłoby super, ale, moi drodzy, mamy roboty w Adopt Me, zobaczcie, które się mogą z nami tradować. I zobaczcie, i to jest najfajniejsze, możemy wybrać naszą rolę. I mamy albo rolę, czyli człowieka, czyli normalną, albo, moi drodzy, mamy robota, czyli generalnie, że jesteśmy robotem, aha, nieźle. W każdym razie nie no, to jest trochę już dziwne, to nie wiem, co o tym myślicie, ale byłoby naprawdę spoko. W każdym razie, moi drodzy, zobaczcie, mamy tutaj emeraldowe pety i to jest to, na co wszyscy czekamy, moi drodzy. Emeraldowe pety byłyby naprawdę super. Mamy tutaj, moi drodzy, różne, zobaczcie, mamy tutaj osoby, czyli generalnie postać naszą w różnym wieku, czyli musielibyśmy tam chyba chodzić sami do tej szkoły. Generalnie to, co z petem, działoby się też z nami, zobaczcie. I mamy, moi drodzy, no właśnie tutaj ten strike i byśmy musieli je zdobywać. A zobaczcie, mamy za to legendarnego Feniksa, czyli generalnie taki jak coś kolorystycznie podobne do Guardian Liona, ale to jest, moi drodzy, coś lepszego, czyli Feniks. Ciekawe, co on takiego może. W każdym razie zobaczmy, co mamy tutaj dalej. No tak, mamy tutaj te wszystkie rzeczy, no trochę to naprawdę dziwne, moi drodzy. W każdym razie koniecznie, moi drodzy, dajcie znać, co o tym sądzicie, no bo naprawdę, w sensie według mnie emeraldowe pety byłyby super, naprawdę, byłyby mega fajne, ale ta rola Human Robot, no to takie, moi drodzy, już takie no na wyrost, że tak powiem, na wyrost. W każdym razie dajcie znać w ogóle, co sądzicie o tym update'cie. Według mnie mogą właśnie dojść te nowe pety, chyba że właśnie tym update'em to właśnie będzie to, nad czym oni pracowali, co nam wysłali na Twitterze, czyli generalnie te ulepszone jakby takie detale u petów, czyli na przykład, które by właśnie tam patrzyły oczami, chodziłyby jakoś tak inaczej, albo generalnie jakoś tam miny robiły, coś takiego, więc dajcie znać, co wy byście woleli, czy na przykład Emerald Egga z Emerald Petami, czy właśnie jakiś tam na przykład update z tym, że właśnie pety byłyby bardziej takie przyjazne dla nas i by na przykład bardziej z nami tam interreagowały, coś takiego. Więc koniecznie dajcie znać, co o tym sądzicie, no i pamiętajcie oczywiście o konkursie, do zobaczenia w kolejnym odcinku, żegnajcie, cześć i papa.